O tym, jak ważna jest umiejętność udzielania pierwszej pomocy przedmedycznej, przypominać raczej nie trzeba. Niezwykle ważne jest jednak, aby wciąż ćwiczyć i utrwalać nabyte podczas szkoleń umiejętności. W dniach 7-11 kwietnia w szkole podstawowej w Karniewie obchodzony był Tydzień dla Zdrowia. W ramach podjętych przez placówkę działań pedagodzy przekazywali uczniom podstawową wiedzę z zakresu zachowanie w miejscu zdarzenia, ocena poszkodowanego, telefony alarmowe, pozycja bezpieczna, a także w klasach najstarszych resuscytacja krążeniowo-oddechowa. Finałem Tygodnia dla Zdrowia była entuzjastycznie przyjęta przez dzieci wizyta ratowników medycznych. Jako praktycy podzielili się wieloma przydatnymi informacjami, także tymi, których na próżno szukać w fachowej literaturze.
Zachęcamy do efektywnego kaszlu.
Tak, zachęcamy do
Oczywiście ten kaszel nam nic nie przyniósł, więc przechodzimy do... Mocno trzymamy, bo jak nam straci przytomność, to się nam może osunąć na ziemię, tak? I tak samo technika łódeczki, tak?
Właśnie.
W przestrzeń międzyłopatkowo. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Drugą rękę po drugiej stronie podkładam pod policzek. Zrobię to sam teraz, ale jeżeli jesteśmy w grupie, wykorzystajmy to, bo kolega jest lekki. Udrażniamy, poprawiamy głowę. Najważniejsza jest głowa w tym momencie. Zabezpieczamy głowę, żeby całe ciało było stabilne. Wiecie, czemu głowa jest najważniejsza?
Pokaz możliwy był dzięki doskonałej współpracy zarówno z ochotniczą, jak i zawodową strażą pożarną, bowiem karniewską placówkę odwiedzili strażacy ratownicy. Druh Zbigniew Karczewski, reprezentujący OSP Karniewo, oraz starszy sekcyjny Jarosław Kowalski z Komendy Powiatowej Państwowej Straży Pożarnej w Makowie Mazowieckim.
Jak zostawimy tak, ta osoba nieprzytomna może nam się udusić. Musimy odnieść tą głowę.
Dyrekcja szkoły w sposób szczególny dziękuję zastępcy komendanta powiatowego Państwowej Straży Pożarnej w Makowie Mazowieckim, panu Michałowi Kacprzyckiemu, za pomoc w zorganizowaniu wydarzenia.